Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem TheArAregor, a to co oglądacie jest to Katawa Shoujo, czyli nasza przygoda z uroczymi kobietami, które nie są doskonałe, które mają swoje wady, ale również dzięki temu są wyjątkowe i cudowne, moi drodzy. I właśnie dzisiaj znajdujemy się oto w tym miejscu, a mianowicie w naszej klasie i w końcu możemy powitać Miszę i Shizune. Ja za nimi średnio przepadałem, ale jako że ostatnio ciągle mamy Rin, Rin, Emi, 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 to ja się nawet cieszę, że one we dwie są i zobaczymy, cóż naprawdę od nas chcą. Tam witają mi bliźniacze zjawy w postaci Shizune i Miszy. Wyglądają naprawdę poważnie. A przynajmniej Shizune tak wygląda. Misza sprawia wrażenie, jakby miała za chwilę wybuchnąć śmiechem. Znowu byłeś na dachu, Hichan? Tak, byłem. Wiesz, że jest tam niebezpiecznie, prawda? Nie, z tego co widziałem, to są ogrodzenia dookoła, więc nie. Właśnie! Wiesz, szkoła nie może odpowiadać za żadne obrażenia wynikłe z twojego przebywania tam na górze. Co więcej, mógłbyś donieść na ciebie za łamanie przepisów. Mogłybyście? Ej, nie, no... A na Emi też nakablujesz, że taka dobra jesteś? Co? Misza nachyla się do mnie i szczypie konspiracyjnie. Szepcze. Przepraszam. Ale tego nie zrobimy, Hichan. Bo wasza trójka wygląda tak słodko razem. A zazdrościsz, że mnie nie ma z wami? Znowu się wyprostowuje, śmiejąc się z mojego nagłego rumieńca. Wahahaha. Daje się tak łatwo prowokować, Hichan. Hej no, daj spokój. Wciąż jestem tu nowy, tak jakby. Czy to takie dokuczanie nowemu nie jest wredne? Nie, jest i to bardzo. W ten sposób pomagamy ci zaklimatyzować się w nowym środowisku, ale tu nikt nie jest wredny, poza wami. A, rozumiem. Cóż, musicie być w tym takie nadgorliwe? Ta. A swoją drogą szukałyśmy cię dziś rano, ale nie było cię w twoim pokoju. O, przyszliście do mnie do pokoju, a to jakaś nowość. Oczywiście, że mnie tam nie było, skoro świt byłem na moim porannych ćwiczeniach lub w klasie. Lub tu. W przeciwieństwie do was. Shizune wygląda na zirytowaną, tak samo jak chwilę później Misza, w każdym razie próbuje. Szukałyśmy cię w sprawie samorządu uczniowskiego, powinieneś być wdzięczny, że tak bardzo się dla ciebie staramy. Ale ja nie chcę być...
Aha, spraw, dobra. No to się starajcie, okej. Och, jestem, jestem, więc do czego wam byłem potrzebny? Mam nadzieję, że nie chcą mnie znowu zaciągnąć do robienia za nie czarnej roboty. Miałyśmy ci coś dać, ale skoro nie było cię w pokoju, to po prostu ci to porzuciłyśmy. Coś? Co takiego? O, dowiesz się, gdy wrócisz, Hichan. Łahahaha. I co one mogły dać? Może właśnie ten formularz, co chcę robić w przyszłości. To miałby sens. Rozmowę przerywa Mateo wchodzący do sali, a my ruszamy w stronę naszych ławek. Dopiero po chwili, gdy usiadłem w mojej ławce, a nauczyciel zaczął się czymś tam mówić, nachodzi mnie dziwna myśl. Co Rin miała na myśli, mówiąc, wygląda na to, że wy tak. Chodzi o gapienie się? Czy Emi też się na coś gapiła? Na mnie czy na nią? To jest pytanie. Przez krótką chwilę rozważam możliwość, że Emi gapiła się na mnie, tak jak ja na nią. Oczywiście to nie ma sensu. Ma sens! Ale nie zaprzeczam, że nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby tak było, a ja miałbym. Tyle, że lepiej tak o tym nie myśleć. Nie ma co robić sobie nadziei. No właśnie, nie rób! A jak się na tym zastanowić, to kiedy w ogóle zacząłem robić sobie takie nadzieje? Odkąd zacząłeś cenić życie tak naprawdę? Kręcę głową, by pozbyć się tych myśli i skupić się na lekcji. Po lekcjach wracam do swojego pokoju. Mateo nawalił nam dziś sporo pracy domowej, przynajmniej nudzić się nie będziesz. O, Kenji! No cóż, tylko ciebie dzisiaj brakowało. Jednak zanim w ogóle mogę otworzyć drzwi, zostaję nagle przechwycony przez Kenjiego, który tylko co wystrzelił ze swojego pokoju w kłębkach papieru. Hej, musimy pogadać. Co się stało? Te twoje cyrki na dachu, gościu. Skąd ty... Dobra, nie wnikam. One muszą się skończyć. Co? Twoje latanie po dachu z cudakami bez kończyn. Więcej współczucia? Facet, to są kobiety. Przez takie akcje możesz zginąć. Wiesz, działam pod przykrywką. Nie ogarniam. Kenji wzdycha i poprawia swoje okulary, po czym już jak zakładam, próbuję cierpliwie wyjaśnić swój tok rozumowania. Słuchaj, jesteśmy przyjaciółmi, więc mówię ci to dla twojego dobra. Ale gdybyś chciał kogoś zabić, to zepchnąłbyś go z dachu i upozorował wypadek, ale tam są... Siatka, nie da się. A skoro ja o tym pomyślałem, to one również. One są przebiegłe, niemal tak przebiegłe jak ja. Rozumiem. A ja średnio. Dobrze. Cieszę się, że odbyliśmy tę rozmowę. Pożycz mi 500 jenów. Nie. Słucham? Muszę się napić, gościu. Nie, masz swoją kasę. Byłem wewnątrz cały dzień, a kranówka jest skażona, co sam pewnie wiesz. Więc muszę zrobić zapas czegoś puszkowanego, łapiesz? Ale żeby to zrobić, potrzebuję 500 jenów.
A skoro co dopiero uratowałem twoje życie, w porę ci doradzając, mógłbyś przynajmniej dać mi te 500 jenów. Mógłbyś pozwolić, żebym zginął i zabrać całą moją kasę. Tak też się da. Co jak co, ale dzięki temu sobie pójdzie. To 500 jenów jest okazyjną ceną. Daję pieniądze Kenjiemu, który kiwa głową w podzięce i biegnie przez korytarz zaraz po tym, jak zamyka drzwi na klucz. Co za męcząca osoba, lepiej już pójdę na wypadek, gdyby zmienił zdanie. He? Gdy zamykam drzwi, mój obcas uderza o coś leżącego na podłodze. No właśnie, przesyłka. To jaskrawy papierowy prostokąt. To musi być to coś, o czym mówiła Misza. Najpewniej broszurka samorządu uczniowskiego, którą wsunęły pod drzwi. Jednak gdy to podnoszę, okazuje się, że nie mogłem być w większym błędzie. Ktoś naprawdę napisał mi staromodny, ręcznie pisany list. Okej, Shinzune albo Lili. Dwie osoby tylko umieją. Tak sądzę, przynajmniej są na to godne. To by zrobiły. O to mi chodzi. Kto w tych czasach w ogóle zwracałby sobie głowę czymś takim? Choć wizja otrzymania listu brzmi nieprawdopodobnie, to z całą pewnością trzymam go w swoich rękach. Chciałem skończyć pracę, zjeść kolację, pójść spać, by być gotowy na jutrzejsze poranne biegi. Jednak list w oczywisty sposób zwrócił na siebie moją uwagę. Siadam za biurkiem, by uważnie mu się przyjrzeć. Pierwsza jakakolwiek korespondencja dla mnie w Yamaku, więc czułbym się szczególnie, nawet gdyby nie było to coś rzadkiego, jak ręcznie pisany list. Sunflower. Wygląda jak pocztówka z daleka. Jeszcze większe poruszenie sprawia imię nadawcy, schludnie napisane na odwrocie koperty. Iwanako. Mama Emi. Nie mam pojęcia, po co miałaby do mnie pisać. Nie utrzymałem kontaktu z nikim ze starej szkoły. Okej, to jest ze starej szkoły. Dlatego się tu przyniosłem. A Iwanako jest chyba ostatnią osobą, po której spodziewałbym się, że zechce napisać do mnie list. Ostatni raz, gdy ją widziałem, był dziwny, nawet żenujący. Przyszła do mojej sali w szpitalu. Z grzeczności obrała mi jabłko i właściwie siedzieliśmy w ciszy przez pół godziny. Powiedziała do widzenia i patrząc mi w oczy zamknęła drzwi. To mógł być naturalny koniec serii wizyt, które najchętniej byłyby bolesne dla nas obojga. Najpewniej. Za każdym razem, gdy była w szpitalu, chciałem z nią porozmawiać, lecz za każdym razem coś mnie powstrzymywało. A każdy raz, gdy się nie odzywałem, tylko utrudniał później sprawę.
Wyglądała taką winną, że nie chciałem powiedzieć niczego, co mogłoby ją zmartwić. Nigdy nie potrafiłem dobrać właściwych słów. Myślę, że Iwanako obwiniała się za mój atak serca. Oczywiście to absurdalne, ale wiedzieć to, a w to wierzyć, to dwie różne sprawy. Powiedziałem jej, że to nie jej wina. Kiwnąłem głową i myślę, że naprawdę zrozumiała, że jeśli nie to, co się stało wcześniej czy później, coś innego spowodowałoby mój zawał. Wciąż jednak wygląda beznadziejnie smutną za każdym razem, gdy otwiera drzwi i wchodzi do mojej sali. Dlatego nigdy nie udało mi się powiedzieć tego, co chciałem powiedzieć. Koniec końców mogło to ją zranić jeszcze mocniej. Dobrze, że jej nie wyznałeś miłości, gościu. Bo gdybyś to zrobił, to tylko by to pokomplikowało sprawę, tym bardziej, że ty się wyprowadziłeś. Ostrożnie otwieram kopertę i wyjmuję ze środka złożony list. Drogi Hisao, jak się masz? Mam nadzieję, że czujesz się dobrze i jesteś szczęśliwy w swojej nowej szkole. Tutaj wszystkim ciebie brakuje. Wątpię. Prawie wszyscy z naszej zeszłorocznej klasy zostali przydzieleni do klasy 3-1 na ostatni rok, więc już od początku roku było nam całkiem komfortowo. Jestem pewna, że też zostałeś przypisany do naszej klasy. Trzecioklasiści wydają się bardzo spięci z powodu egzaminów końcowych, chociaż są one tak odległe. Nauczyciele ciągle nas tym dręczą, nawet stary pan Tachibana, który swoją drogą jest w tym roku naszym wykładowcą. Wyobrażasz to sobie? Byłam pewna, że gdy skończymy drugą klasę, odejdzie na emeryturę, ale dalej tu jest i zrzędzi wszystkim, jakbyśmy uczyli się do egzaminów. Byśmy się uczyli. Chyba to przez takie rzeczy atmosfera wśród trzecioklasistów jest taka nerwowa. Muszę przyznać, że sama tracę pewność siebie, chociaż zawsze w miarę dobrze radziłem sobie z egzaminami. Trochę dużo tego. Dziwne pomyśleć, że już jesteśmy w trzeciej klasie, prawda? Czas naprawdę szybko zleciał. Ciekawe, gdzie się podział. Nowi pierwszoklasiści wydają się tacy młodzi, poniekąd tacy niewinni. Ciągle zastanawiam się, czy w pierwszej klasie byłam taka sama jak oni. Taką nostalgię odczuwałam przez cały pierwszy trymestr. Trymestr? Nie semestr? Ale chcę pomówić o czymś innym. Piszę do ciebie, ponieważ czułam, że są rzeczy, które powinnam była tobie powiedzieć po tym zimowym wypadku. Bardzo żałuję, że nie potrafiłem wypowiedzieć ich osobiście i nie mam na to żadnego usprawiedliwienia. Tak, chyba mam już tego dość. Ja też, bo wygląda to trochę jak list pogrzebalny. Pożegnalny mi chodzi. Ale miło, że napisała, że pamiętała, chociaż sądzę, że jakby nie napisała, to by się nic nie stało. Nie stracilibyśmy na tym dużo. O.
Zgniatam kartkę papieru i zrzucam przez pokój. Pudłuję Alisy zatacza się pod stolik nocny, zamiast spaść do kosza. To były przeprosiny za opuszczenie mnie. Tyle, że teraz już tego nie potrzebuję. To prawda. Po szpitalu był chyba wieki temu, a tu teraz mam inne rzeczy na głowie. Jak choćby Emi. Było mi przykro, że porzuciłem ją podczas tego pobytu, ale już się tym nie przejmuję. Właściwie to nawet nie myślałem o szpitalu przez ten cały czas, dopóki nie otrzymałem tego listu. Niemal irytuje mnie fakt, że go dostarczono. Nie dziwię się. Ej, naprawdę się nie dziwię. Mam własne egzaminy, do których muszę się uczyć. Nie mam czasu na przeszłość. A teraz wracając do mojej pracy domowej. Dobrze robimy. Naprawdę ja rozumiem Hisao i dobrze postąpił, że spalił za sobą mosty. Odciął się od tego. Ma nowe życie. Nic by to nie dało mu rozmyślania o przyszłości i tym bardziej pisanie. Więc jaki mamy dzisiaj plan? Czekam cierpliwie na korytarzu akademika dziewczyn tuż przed pokojem Emi Rin. Wygląda on inaczej, bardziej schludnie i ładniej, czemu mają puste tablice korkowe. Ja bym to wykorzystał. Wygląda to, że Emi pomaga ubrać się Rin. Cóż, to ma sens, bo nie mam pojęcia, jak Rin ubrałaby się bez niej. Piknik! Jaki piknik? Piknik? Tak jak powiedziałam. Brzmi całkiem ekscytująco. No nie? Rin wybiera sobie akurat ten moment na wygłoszenie obserwacji. Niebo wygląda dziś nieprzyjaźnie. Czy ja wiem, wygląda spoko chyba, tak sądzę. Właśnie sam też to zauważyłem, gdy tutaj szedłem. Pomimo słonecznego poranka popołudnie zaczęło się już robić coraz pochmurniej. Powietrze jest ciężkie od wilgoci. Jak to bywa przed burzą? Może powinienem był wziąć ze sobą parasol albo kurtkę. Masz rację. Emi, czy na pewno nadal chcesz ryzykować, że złapie nas deszcz? Nie wiem nawet, po co w ogóle pytałem. Emi wylatuje z pokoju Rin na korytarz. Wygląda na zaszokowaną samą moją sugestią rezygnację z naszych planów. Oczywiście! Co, groźba deszczu ma mnie powstrzymać? Powinna. Nie mogę powstrzymać się od uśmiechu na jej buńczuczną odpowiedź. Ona niemal podpuszcza deszcz, by spadł. Gdyby matka natura szła ulicą, myślę, że Emi pokłóciłaby się z nią. Wysoce prawdopodobne. A przynajmniej wyzwałaby ją na wyścig. Właściwie to mi wydaje się dziś niemal agresywnie wesoła. Pytanie dlaczego? Cześć Rin! Rin wywędrowuje na korytarz, wyglądając tak jak zwykle. I co, możemy już iść? Gotowa. Rin kiwa głową i mówi jedno słowo. Kosz. Jaki kosz? Najmocniej przepraszam? Kosz w pokoju Emi. Powinieneś go nieść.
A, koszyk! A ja tak się zastanawiam, kosz. Najpierw padł mi pomysł kosz taki, co jest do koszykówki. Potem taki na śmieci, takie... Po co mam nieść kosz na śmieci? Kosz, kurczę, z jedzeniem, dobra. Emi przyciska dłoń do ust z zażenowaniem. O mój Boż, niemal o nim zapomniałem. Dobrze, że przypomniałaś, Rin. Emi rzuca się do swojego pokoju i wynurza się z niego z czymś, co wygląda na przezornie wypełniony kosz piknikowy. Taki, wiecie, taki splatany? Taki jak w bajkach zawsze jest, o kurczę. Gdy tylko mi go daje, zauważam, że jest dość ciężki. Dobry Boże, ile jedzenia ona tam zapakowała? Kupa, idziecie we trójkę. Trzeba się najeść, tam musi być multum kanapek. A dokładniej, skąd ona wzięła na to wszystko pieniądze? To jest drugie pytanie. A więc jesteśmy już gotowi, by ruszać? Ta. Rin znowu kiwa głową i wychodzimy z akademika. O wiecie, pogoda wygląda paskudnie. Nie mogę powstrzymać się przed grymasem, gdy widzę, jak bardzo poszarzało niebo przez te 10 minut, kiedy byłem w środku. Emi wydaje jednak się niewzruszona takimi drobnostkami jak kolor nieba, wesoło podskakując, gdy idziemy. Co mi przypomina? Dokąd idziemy? Emi zatkało, patrzy na mnie z zażenowaniem. Wiesz, nie myślałem o tym za bardzo. Serio przygotowujesz plany, że pójdziemy na piknik, a nie pomyślałaś gdzie? A ty masz coś na myśli, Hisao? Cóż, myślałem o tym miejscu, gdzie jedliśmy w trakcie festiwalu, choć miło by było opuścić na chwilę kampus. Tyle, że nie jestem pewien, czy w mieście są jakieś dobre miejsca, by urządzić piknik. Gdy już zamierzam otworzyć usta, Rin niespodziewanie wtrąca się sugestią. Niedaleko sklepu malarskiego jest park. O proszę, Rin jest trochę obeznana. Bardzo dobrze, przynajmniej do czegoś się nadasz, kobieto, i nam pomożesz. Znaczy, bez obrazy, chodzi o to, że ty zawsze masz poker face, masz na wszystko wywalone. Świetny pomysł, Rin, zupełnie o nim zapomniałam. Kryzys zażegnany. Rin, wiesz, jak można się tam dostać? Rin wzrusza ramionami. Bardzo możliwe. Tyle mi starczy. Wolałbym, żeby była pewna. A co mi tam? Prowadź, Rin. Nasza trójka szybko opuszcza teren kampusa i rusza drogą w kierunku miasta. Jestem ciekawy, czy oni jak wychodzą z kampusa, to muszą zdawać relacje, że mówić, że ej, my wychodzimy, żeby nikt się nie martwił, albo żeby było wiadomo, że ich nie ma. No bo wiadomo, każdy ma inną przypadłość, może się różne rzeczy stać. Ten kosz jest nieco ciężki. Mam nadzieję, że park jest niedaleko. Wiem, że oni mówili, że mieszkają w ala miasteczku małym, ale to wygląda jak góry, jak nasze polskie góry i trochę wieś. Naprawdę, jakby się szło, jechało jakąś drogą taką przez wsie do jakiegoś większego miasta, tak to wygląda.
Tak, nie wiem czemu mi to wygląda dosłownie jakbyśmy byli gdzieś w górach w Polsce. Mijamy sklep malarski. Rin lekko spowalnia krok, gdy przechodzimy obok. Emi zauważa, że Rin zwolniła, więc się zatrzymuje. Rin, chcesz wejść? Rin wzrusza ramionami. Nic nie potrzebuję. Na pewno? Na ustach Rin pojawia się najdelikatniejszy możliwy cień uśmiechu, szybko zastąpiony jej zwykłym wyrazem twarzy. Nic w życiu nie jest pewne, ale w tym przypadku jestem całkiem pewna. Okej. Miło, że zaproponowałaś. No ba, wiem, że lubisz malarstwo i sztukę, więc czemu by nie? Cóż, nie żebym to ja nosiła kosz. Ale założę się, że Hisao i tak nie miałby nic przeciwko, prawda? Oczywiście, że nie. Trudno nazwać to dużym ciężarem. Napinam mięśnie dla podkreślenia tych słów. No, żebyś miał się jeszcze czym pochwalić, to by było dobrze. Emi powstrzymuje parsknięcie śmiechem, wskazując park, do którego nagle dotarliśmy. Jest tu ładnie i ciemno. Och, pamiętam to miejsce. Wpadłam tu raz na ciebie, prawda, Rin? Rin lekko unosi brew. Może. To nic nie pamięta, czy nie chce pamiętać? Nie jestem pewna, czy było tak, czy też nie. Wiesz, pamięć to zdradliwa rzecz. Trzeba o nią dbać, to nie będzie. Cóż, jak dla ciebie może być? W końcu dotarliśmy na miejsce. Słońca nadal nie widać, ale ani Emi, ani Rin zdają się tym nie przejmować. Ale ładny. Lubię te wstawki specjalne, które są tworzone tutaj, bo one naprawdę są bardzo, ale to bardzo wyjątkowe. Bo przeważnie są te same rysunki, a tutaj możemy zobaczyć to pod inaczej po prostu. Spodziewałem się, że będzie większy koszyczek. Jeśli to cię męczyło, Hisao, to naprawdę jestem zażenowany twoją siłą fizyczną. Druga rzecz. Rin wygląda tutaj inaczej, lepiej. Naprawdę ładnie tutaj wygląda z twarzy. Emi wygląda na wesołą i nie widać, jakby miała protez, co jest dziwne. I poza tym, z tego co wiemy, to normalnie w obrazkach one nie noszą rajstop? Do czegoś takiego nie mają. Mają po prostu gołą skórę, a tutaj proszę, taka ciekawostka. Ale jest uśmiechnięta i to dobrze, dobrze. Przygotowana została zaskakująca ilość jedzenia. Tam widzę raptem jedną kanapkę, parę jabłek, chipsy i winogrono. Może mają dołączyć do nas koledzy z drużyny Emi czy coś? Umieram z głodu, jemy. Naciera na jedzenie, gdy przez lata nic nie jadła. Jakby. Sam właśnie sięgałem po coś do jedzenia, gdy nagle czuję pierwszą kroplę deszczu lądującą mi na wierzchu dłoni. Jaka jest zdenerwowana! Mówiliśmy, mogliśmy zjeść w domu. Znaczy w kampusie. O! Wygląda to, że mimo wszystko pogoda nie chce z nami współpracować.
Jaka zła! Emi piorunuje wzrokiem niebo, jakby samo to wystarczyło, by powstrzymać deszcz. Niemalże wierzę, że jej się uda. Taki wzrok poraziłby Zeusa. <laughs> Lepiej dla niego, żeby współpracowało. Słyszysz mnie, niebo? W tej chwili kończy z tym deszczem! Pomimo rozkazującego tonu Emi niebo najwyraźniej nie zamierza się podporządkować. Co więcej, deszcz wydaje się nasilać. Rin marszczy nos zniesmaczona obrotem spraw. Godne pożałowania. I co my teraz zrobimy? Co masz na myśli? Rin wzrusza ramionami. Mogłabym to namalować, gdyby mnie tu nie było. Szkoda tracić okazję i tyle. Nie wygląda na złą czy zirytowaną, po prostu na nieco rozczarowaną. Nic dziwnego, ej, takie miłe spędzenie w parku i zjedzenie wspólnie jedzonka brzmi dobrze. Emi śmieje się na komentarz Rin. Więc mimo wszystko powinniśmy się byli zatrzymać w tym sklepie malarskim, he? Deszcz trochę się wzmaga. Urażony, że jeszcze nie uciekliśmy. Strasznie wali po uszach. Pomimo przyjemnego, ciepłego powietrza deszcz jest stosunkowo chłodny. Szkoda, że nie wziąłem parasola. Hej, powinniśmy gdzieś się schować, żeby nie zmoknąć. Już jesteśmy całkiem mokrzy, Hisao. Ta, ale w ten sposób moglibyśmy się nieco wysuszyć. I można nawet przeczekać burzę. Nie chciałabyś się przeziębić, prawda? Emi myśli nad tym przez chwilę. Widać, że jakaś jej część chce zostać na zewnątrz, na deszczu, po prostu na złość pogodzie. Niestety dla niej pogoda ma głęboko w nosie. Co robimy? Podejrzewam, że masz rację. Gdzie moglibyśmy pójść? Może się ruszmy zamiast stać w tym deszczu. Nie ma dla niej odpowiedzi. To dla mnie wciąż nowa okolica. Choć wydaje mi się, że zaczynam powoli przyzwyczajać się do samej szkoły. Jej okolica jest dla mnie wciąż tajemnicą. Wiem jedynie, gdzie jest sklep malarski i to dlatego, że dopiero co go minęliśmy. Na szczęście mi po chwili strzela palcami w wyrazie triumfu. Już wiem. Tu niedaleko jest herbaciarnia. O! Mogliśmy się tam napić herbaty, nieco osuszyć i pokłopocić i zjeść. To nie wygląda taki zły pomysł. Świetnie, wiesz gdzie ona jest? Emi całkiem pewnie kiwa głową. No jacha! Ej, herbaciarnia to bardzo dobry pomysł, bardzo miłe miejsce, chyba, o nie. To wiesz czy nie, ale tak czy tak, to jakaś przygoda, prawda? W deszczu. Nie, to nie jest przygoda. Przygoda, ta. Cóż, podejrzewam, że przydałaby się nam mała przygoda. Myślę, że będę zadowolony, jeśli tylko uciekniemy przed deszczem. Przynajmniej kosz piknikowy jest teraz nieco lżejszy. Prowadź! Razem z Rin ruszamy za Emi, która przemyka ulicami krokiem pełnym czegoś na kształt pewności. Teraz tutaj w lewo. Tutaj! Szanghaj! Jak to miasto? Okej. Emi wykrzykuje triumfalnie, wskazując na herbaciarnię. Wygląda to na zamknięte, <laughs> powiem tak. Wygląda to, że w środku jest całkiem tłoczno, na pewno skutkiem nagłego deszczu.
Dzień dobry, czy mogę... O proszę. My panią znamy. Nie spodziewałbym się ciebie w takim stroju, z tym czymś na głowie i jako kelnerki w herbaciarni. Jestem zaskoczony, widząc, że naszą kelnerką jest nikt inny jak Jałko, czy jak ona się nazywa w ogóle. W swoim roboczym wystroju wygląda bardzo stosownie. Trudno wierzyć, że to ta bibliotekarka z naszej szkoły. Czy ona pracuje w dwóch miejscach? Tak, to chyba to. A, to ty! Wygląda to, że Yuko zna Emi. Emi wesoło się uśmiecha, zadowolona z tego, że została zapamiętana. Hej, Yuko. Yuko. No chyba Yuko, co nie? Cześć, Yuko, nie wiedziałem, że tutaj też pracujesz. Czy my się znamy? Wygląda strasznie znajomo, ale nie pamiętam, żebym cię kiedykolwiek tu widziała. Spotkaliśmy się w twojej drugiej pracy, w bibliotece Yamaku, pamiętasz? Przypominając sobie o tym, szerzej otwiera oczy. Tak, właśnie tam. Dobrze cię znów widzieć. O nie, niedobrze. Powinienem była zapamiętać twarz klienta. Przepraszam, najmocniej przepraszam. Nic się nie stało. To luzik, wyluzuj, naprawdę. W ułamku sekundy Yuko przeszła ze zrozumienia w panikę, wykonując serię super szybkich ukłonów. W trakcie ledwo unikam trafienia czołem. Hej, hej, spokojnie. Słuchaj, nie byłem klientem, gdy po raz pierwszy się spotkaliśmy. Właściwie to nie byłem jeszcze w ogóle w Szanghaju, więc nic się nie stało. Nie najlepszy pokaz logiki, ale chyba ją nieco uspokaja. Naprawdę tak myślisz? Tak, na pewno, właśnie tak. Prawda, dziewczyny? Emi przygląda się temu malutkiemu spektaklowi z zauważalną wesołością. Weźcie ją pocieście, bo jeszcze się załamie nam. Ta, właśnie tak. No dobrze. Więc Yuko, masz gdzie nas posadzić? Yuko kiwa głową i prowadzi nas do boksu w kącie, zaopatrując w kilka małych ręczników przed przyjściem zamówienia. O, dziękuję. Co podać? Ciasto i chyba też jakąś herbatę. Jakie ciasto? Zaskocz mnie. Uuu! Yuko wygląda zakłopotana, myślą o zaskoczeniu kogokolwiek, ale kiwa głową i odwraca się do Rin. No trochę nie wydaje się, że umiała kogoś zaskoczyć, ale szarlotki by się zjadło, co? A dla ciebie? Wezmę słomkę. Moje stopy są całe przemoczone. Słucham? Pijalny rodzaj słomki, jedną proszę. Yuko oczywiście jest niepewna, a co o tym myśleć. Bawi się chwilę długopisem i notesem, wyglądając, jakby miała się rozpłakać, po czym odwraca się do mnie. A dla pana?
Tylko herbatę, tak myślę. Emi prawdopodobnie nakrzyczała na mnie, gdybym zamówił ciasto. A ona to może! Ty nie możesz, a ona może, to jest nie fair. Oj, no weź ich cało. Nie pozwól, żebym tylko ja miała jedzenie. Będę czuła się jak świnia. Po prostu spróbuję jeść zdrowo. W końcu to twoje polecenie. No więc dzisiaj masz dzień wolny. Zdrowy możesz być jutro. Patrz, a na festiwalu to mówiła co innego, kiedy było dobre, smażone jedzenie. Cóż, zatem sądzę, że koniec końców wezmę jakieś ciasto. Yuko zdaje się lekko zirytowana tym, że zmieniłem zdanie. Jakie? Zerkam na Emi i szeroko się uśmiecham. Zaskocz mnie. Wzdycha i kiwa głową. Ona nie jest przyzwyczajona do takich rzeczy. Dobrze, wasze zamówienie wkrótce będzie gotowe. Bardzo się cieszę. Pomimo tłoku nasze zamówienie rzeczywiście zostaje szybko podane. Moi drodzy, wiecie co, my tu skończymy sobie na razie. Dlaczego? Bo chciałbym, żeby całe wyjście tutaj z tymi dwoma kobietami i spotkanie bibliotekarki odbyło się w kolejnym odcinku. To będzie takie miłe spędzenie czasu, sądzę. Zaczynam doceniać Emi za to, jaka jest. Jest wesoła, ale brakuje w niej nutki tajemniczości. Ja rozumiem, że ona nie wszystko mówi, że jest pod jakimś względem tajemnicza, ale nie tak, jak ja bym tego oczekiwał. Bądź co bądź jest naprawdę, sądzę, że miłą i fajną osobą. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zachęcam was do komentowania, lajkowania, subskrybowania i zapraszam was na więcej odcinków z Katawa Shoujo. A teraz, moi drodzy, adios.